No, nareszcie w kioskach i salonach prasowych nowy numer magazynu LEGO Minecraft. Zerknijcie, wygląda to naprawdę nieźle. Mamy nurka, mamy żółwia oraz skrzynię. Początkowo myślałem, że to będzie ten skin, który występował w domku na plaży. O, to byłoby nawet fajne, sympatyczne. Zresztą ten zestaw za około stówkę wypada całkiem nieźle, no ale nie. Jest to taki nurek, który zdaje się kiedyś występował w dawnych zestawach. 23 ziko, no i sprawdźmy, zbudujmy. Tak to się prezentuje z bliska, są również naklejki, a zerknijmy, co tam w czerwcu. Uj, ten dodatek też jest niezły. Dwie minifigurki, jest ten wysoki witherowy szkielet, jest bohater w takiej powiedzmy diamentowej zbroi, no i mamy TNT. To już 3 czerwca. Jak prezentuje się ten żółw? No cóż, powiedziałbym mocno minecraftowo, szczególnie ten pysk jest taki, powiedziałbym, dwuwymiarowy. Jest również skrzynia ze sztabkami złota, no i jest dość zaawansowany skin. Tutaj maska wypada zdecydowanie najlepiej, a tak zupełnie na marginesie, zerknijcie, mamy w komiksie Asfirę, więc jeżeli przegapiliście w zestawie, to ta figurka jest godna uwagi. Taki oto numer kosztuje 22,99, dokładnie jak magazyn LEGO Minecraft. Co wybieracie?